Arteterapia, na czym polega lecznicza moc sztuki? Arteterapia to terapia przez sztuk. Rzeźba, malarstwo, taniec czy śpiew otwieraj nam dostateczny P do naszego wnętrza, emocji, potrzeb, lęków. Ale arteterapia pomaga nie tylko w przypadku chorej duszy, nieoceniona bywa równie kreska w leczeniu chorób fizycznych. Arteterapia jest dobra dla K-D i w K-D wieku, mog z niej korzysta dzieci, osoby dorosłe i seniorzy. Jak działa ten rodzaj psychoterapii? Jakie są rodzaje arteterapii? Arteterapia działa zarówno na sfer wiadomości, jak i niewiadomości pacjenta. Arteterapia, czy inaczej artterapia, to jak nazwa wskazuje terapia przez sztuk. Dokładniej, jest to rodzaj psychoterapii, która wykorzystuje różne dziedziny artystyczne. Pozytywny wpływ sztuki na psychikę człowieka znany jest od dawna. Arteterapii stosowali już pod koniec XIX wiek. Dwaj francuscy psychiatrzy A. Simon, ale sam termin z angielski art therapy po raz pierwszy został utyty przez angielskiego nauczyciela, Adriana Hilla w 1942 roku. Sam Sigmund Freud postulował doniósł rolę twórczości artystycznej w badaniu trzeci niewiadomości. W Polsce, na początku XX wiek metod te zajmował psi wybitny pedagog i etyk, profesor Stefan Schumann, a po nim krakowski onkolog, profesor Julian Aleksandrowicz, który wprowadzi te technik do szpitali jako uzupełnienie tradycyjnych metod kuracji. Działania artystyczne jest sposobem na wyrażenie siebie, a wie o tym doskonale K-D plastyk, tancerz, czy muzyk. Wokalici powtarzaj, kreska e dopiero po wejściu na scenę czuj, kreska e kreska y, kreska e s sop.
Osoby z problemami natury emocjonalnej, psychologicznej, CZ to dopiero przez sztukę w stanie się otworzy. Jest to bezcenne, bo tylko wtedy terapeuta mo kreska e im pomóc. Nale kreska Y podkreśli, kreska E w arteterapii nie trzeba mi kreska adnych uzdolnień w kierunku określonej dziedziny sztuki, to nie ma znaczenia. Działanie terapeutyczne ma sam proces twórczy. Spis trzeci, arteterapia, dla kogo? Jak działa arteterapia? Przykłady arteterapii. Arteterapia, dla kogo? Terapia sztuki jest skuteczna zwłaszcza w przypadku osób mających kłopoty z komunikacji werbalnej, zmagających się z depresji, nerwicami, zaburzeniami lękowymi, lecz uzależnienia lub u ludzi, którzy po jakiej traumie staraj się powrócić do normalnego funkcjonowania. Sprawdza się u pacjentów niepełnosprawnych intelektualnie, mo kreska e by tak kreska e z powodzeniem stosowana jako terapia uzupełniająca w procesie leczenia chorób somatycznych, np. nowotworów. Arteterapia jest wspaniałym sposobem dotarcia do dzieci z problemami emocjonalnymi, po ci kreska kich przejściach, autystycznych, ale i form dajce od prekreska enie, uwalniajce od napicia, dla tych zupełnie zdrowych. Dobór terapii do pacjenta uzależniony jest od kilku czynników, przede wszystkim od predyspozycji lub zainteresowań samego pacjenta. Zawsze chciałam malować obrazy, ale nie było mi dane, ale tak kreska e od inwencji terapeuty oraz jego własnych umiejętności czy doświadczeń. Jak działa arteterapia? Ekspresja artystyczna powoduje w CZ człowieku uczucie wyzwolenia, mo kreska na to określi jako katarzis, z greckiego, oczyszczenie. Polega to na tym, kreska e w pewnym momencie, gdy intensywnie i zaangażowaniem pracujemy nad swoim dziełem, puszczaj blokady emocjonalne, nagromadzone emocje znajduj w końcu ujście, elki ustpuj, zmniejsza się napicie.
To sprawia, pacjent zyskuje WKSZ łatwo w otworzeniu się przed terapeut, ale i sam zaczyna uwiadamia sobie pod swoich problemów, a to z kolei jest zwykle początkiem pozytywnych zmian. Arteterapia działa na dwóch płaszczyznach niewiadomej i wiadomej. O tej pierwszej mówimy wtedy, gdy do pacjenta zaczyna dociera to, co do tej pory wypiera lub z czego nie zdawa sobie sprawy. Wydaje się, to jest sedno psychoterapii. Przykładem by sytuacja, w której na arteterapii zgłasza się osoba, która nie jest w stanie zbudować normalnego związku z malarstwa, w pewnym momencie udaje się dotrze do pewnych zdarzeń z jej dzieciactwa i zrozumie, jak wpływy one na ukształtowanie się całej jej osobowości. Jednak równie wakreska jest ta, wiadoma, bardziej namacalna płaszczyzna. Jeśli przy okazji arteterapii dowiemy się, potrafimy malować naprawdę dobre obrazy, rośnie nasze poczucie własnej wartości, to daje nam wiarę w swoje liwoci, zmienia nasz sposób postrzegania świata, a nawet mylenia, czy odczuwania. Przez arteterapię narodzi się zupełnie nowy człowiek. S3 podstawowe funkcje arteterapii: korekcyjna odzyskanie równowagi psychicznej, rozbadowanie frustracji, zmniejszenie lub unicestwienie lęków, wyleczenie depresji, ułatwienie komunikacji z innymi ludźmi, budowanie pozytywnego nastawienia do świata, zmniejszenie poziomu agresji, podniesienie samooceny i tym podobne, edukacyjna wzbogacenie kreska życia wewnętrznego, zdobycie nowych umiejętności, poszerzenie wiedzy, rekreacyjna zajęcia z arteterapii mógłby przecie kreska wspaniałym sposobem na spędzenie wolnego czasu, po prostu form relaksu. Przykłady arteterapii: choreoterapia, terapia tańcem i ruchem w ogóle. Umokreskalivia integrację emocji i stanu ducha z ciałem, uwalnia od stresu, pozwala na porzucenie dawnych wzorców ruchowych i nauk nowych.
Dziki choreoterapii mokre skaliwe jest bardziej wiadome dowiadczanie własnego ciała, pokonywanie jego ograniczeń, wyzwalanie pokreska danych reakcji, jak rado, od p kreska e nie, otwarto. Muzykoterapia praca z głosem w niezwykły sposób otwiera pacjenta. Ludzie, którzy uczy śpiewa, nagle obserwuj w codziennym kreska życiu, kreska e zaczli. Mówi w znaczeniu wyra kreska a siebie, mówi, czego CHC. Inny rodzaj muzykoterapii, bierny, polega po prostu na zbuchaniu utworów muzycznych. Spokojne dźwięki WP bywaj na ciało i umysł relaksuj co, BDZ przeciwnie pobudzaj co, zale kreska nie od efektu, który chcemy uzyska. Z kolei granie na instrumentach daje pacjentowi poczucie sprawstwa. Bajkoterapia. Terapeuta dobiera odpowiednie bajki terapeutyczne i czyta je. Raczej jest to terapia skierowana do dzieci, ale niekoniecznie. Zbuchanie bajki WP bywa koi co, zabija nut, czasem podsuwa pewne rozwiązania. Filmoterapia. Terapia przez film. Terapeuta podsuwa filmy podejmujące temat, który w jakiś sposób koreluje z problemami pacjenta. Oglądanie filmów zakończone jest dyskusji. Terapia przez sztuki plastyczne, takie jak rysunek, malarstwo, rzeźba, grafika, tkactwo, wycinanki, kolorowanki i wiele innych przez plastyczne dzieła pacjenta mokreska na dowiedzie się wielu rzeczy o nim samym. S kolorowanki, które działaj raczej wypcznie relaksuj co, no, chyba, kreska e kto koloruje wszystko na czarno. Ale prosty rysunek, na którym pacjent proszony jest o narysowanie swojej rodziny, mokreska e by cennym drogowskazem dla terapeuty. Jak dziecko widzi swój rodzin, a jak siebie na jej tle. Mokreska e si okaza, kreska e jest najwika e z postaci na rysunku. Albo, kreska e wcale go tam nie ma.